Kariera polityczna Szymona Hołowni to przypadek, który doskonale ilustruje, jak wielkie mogą być poświęcenia oraz jakie niebezpieczeństwa mogą na nią czyhać. Znany wcześniej jako dziennikarz, publicysta i współprowadzący popularny program TVN Mam Talent, Hołownia cieszył się sympatią i rozpoznawalnością. Jego decyzja o wejściu na scenę polityczną w 2019 roku jako lider nowo utworzonej partii Polska 2050 rok radykalnie zmieniła jego życie zarówno zawodowe, jak i prywatne. W krótkim czasie stał się jednym z czołowych graczy na polskiej scenie politycznej. Choć zaangażowanie w życie publiczne przyniosło mu wielu zwolenników, to jednocześnie spotkało się z licznymi wyzwaniami i trudnościami. Podobne doświadczenia ma Jerzy Owsiak, lider Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który również doświadcza negatywnych aspektów życia publicznego. Jak sam Owsiak ujawnił, od dłuższego czasu otrzymuje groźby, które stały się na tyle poważne, że postanowił zgłosić sprawę na policję. Podczas składania zawiadomienia w Komendzie Stołecznej przedstawił konkretne dowody, takie jak numery telefonów i adresy e-mailowe, z których wysyłano groźby pod jego adresem. Sytuacja, w której znalazł się Szymon Hołownia, ilustruje narastający problem wrogości w przestrzeni publicznej. W marcu 2024 roku, podczas protestów rolników, przed domem jego rodziców rozrzucono 5 ton obornika i opony, a na ogrodzeniu pojawiły się obraźliwe napisy. Ten szokujący incydent był tylko jednym z wielu, z jakimi musiał się zmierzyć Hołownia. Polityk regularnie otrzymywał groźby skierowane nie tylko przeciwko sobie, ale także wobec jego żony Urszuli i ich dwóch córek, w tym groźby gwałtu i zabójstwa. W tym trudnym kontekście Hołownia podkreślił również rolę, jaką politycy i media odgrywają w kształtowaniu atmosfery publicznej, wskazując na ich współodpowiedzialność za eskalację napięcia. My politycy i media też doprowadziliśmy do tego, że niektórym ludziom zaczyna odbijać. Albo doprowadzimy do sytuacji, że ta temperatura trochę spadnie, albo ktoś, kto nie do końca jest w stanie panować nad swoim zachowaniem, przejdzie od pisania durnych rzeczy do operowania nożem, pistoletem, przyznał Hołownia. Jerzy Owsiak, który również zmaga się z groźbami, wyraził stanowisko, które może być ostrzeżeniem dla sprawców: autorzy gróźb, liczcie się z konsekwencjami. Ta sytuacja jest przypomnieniem, że za publicznymi figurami stoją ludzie, którzy muszą mierzyć się z realnymi zagrożeniami, często wynikającymi z ich zaangażowania społecznego i politycznego.